O kurwa, to brzmi panewą. No jebana. Ta tu zamieszkała. Każdy samochód ma jakąś koszmarną śrubę, która się śni po nocach. Jest nasz pacjent. No, można tak go nazywać. Mhm. O Jezu! <gasps> Patrz, jaki smok wygląda.
Nagar jest od, od niewymieniania oleju.
Słowo się rzekło, czas wyjąć silnik. W sumie już drugi, po Subaru myślę, że jakieś doświadczenie jest, więc mam nadzieję, że nam szybko pójdzie. No jak widać, Vitara tu chwilę stała, czekała na lepsze czasy, po tarczach to najlepiej widać. Więc nie przedłużając, bo jest zimno, wpychamy Witarę na halę, no i działamy. Silnik musimy tutaj górą wyciągnąć, bo jest jakieś wzmocnienie ramy, więc dołem nam się to nie uda. Zobaczymy, jak nam pójdzie, także... I coś tak, tak na dobrą sprawę stało, bo dzisiaj też pojedziemy do Damiana z tym motorem, rozbierzemy i zobaczymy, co tak naprawdę wydarzyło się, czemu ta panewka zastukała, czy to jest kwestia jakiegoś syfu, a może coś innego po prostu zawiodło, więc oglądajcie do końca, bo będzie dzisiaj naprawdę ciekawie. Dobra, jeszcze z takich awarii, która wyszła przy okazji, to tutaj widać, jak jest trytką związana, przynajmniej była osłona od przegubu. No i, no i właśnie wyleciały kulki z przegubu, więc to jest na pewno półoś do wymiany. Widać, że samochód teraz chwilę stał, bo tutaj jest tyle teraz nalotu, w sumie od no miesiąc czasu, więc no przy okazji może to jakoś tutaj trochę ogarniemy, żeby to tak nie straszyło. Ściągamy je w dół, no i rozkręcamy od góry co się da, czyli filtr, tą rozpórkę, co tam jest, i targamy dziada. Blacha jeszcze jest, to widać jakiś nalot rdzy, więc póki można, to jeszcze moglibyśmy to jakoś uratować, a my już się prawie pozbyliśmy puszki filtra. Yy, tylko no tutaj są jakieś takie japońskie spinki, których nie chciałbym połamać. Dobra. Jest i ona. Generalnie z tymi wiskozami to więcej, yy, więcej, że tak powiem, mitów yy, niż, fak niż faktów. Yy, jak kupujecie, yy, to żeby wiskowa, wiskoza poprawnie działała, musi być na półce w magazynie, przechowy-, być przechowywana najczęściej pionowo, tak żeby ten olej, który w niej pracuje, no bo nie, no nie stracił swoich właściwości, żeby ona faktycznie działała tak, jak e, powinna działać. Ta czuję, że chyba ma za mały opór, tak na zimno, ale to trzeba byłoby sprawdzić z jakąś, e, no na przykład nową, jak to się ma do tej, ale wiem, że ona najlepsza nie była, bo się jakoś tam super nie, nie kręciła.
Wtryski to myślę, że do sprawdzenia pójdą, w jakim one są stanie w ogóle. Ciężko stwierdzić tak na pierwszy rzut oka, czy nie leją, czy trzymają ciśnienie, więc myślę, że przy takim remoncie to fajnie byłoby je zweryfikować od razu. No to widzimy się już w drugi dzień prac nad Suzuki. Jak to mówią, bez młota to nie robota. Mieliśmy mały problem, dlatego mówię, że drugi dzień nie udało nam się zrobić wszystkiego dnia. Z odkręceniem śrub od konwertera w automatycznej skrzyni biegów. Na szczęście tutaj koledzy z serwisu nam pomogli, odkręcili te śruby, więc zabieramy się dzisiaj za demontaż przedniego mostu, bo jak się dowiedziałem, e, trzeba go zdemontować, żeby e, ściągnąć skrzynię ze szpilek od skrzyni biegów, więc demontujemy, no i mam nadzieję, że dzisiaj już wreszcie ten silnik stąd wyjedzie. No, odkręciłem. Coś poszło, czy tak się przegięło? A nie wiem, co się lepiej rozbierało zawieszenie, czy to, czy Subaru.
A co było mniej zardzewiałe?
W Subaru było cięcia dużo, ty nie byłeś przy tym, jak żeśmy cięli z Grześkiem. Każdy wahacz z tyłu był do cięcia. O kurwa, ten kat mi tu przeszkadza.
Wypierdziel od razu.
No, oczywiście tu też nasi byli. Tamten zabierak do napędu ładnie zszedł, a tutaj oczywiście ktoś go musiał na silikon wkleić. Zresztą zostały jego pozostałości, ale na szczęście udało się go odkręcić, więc możemy już zjeżdżać mostem w dół. Coś poszło, czy tak się przegięło? Hmm. Trzeci dzień pracy, jeśli chodzi o wyciągnięcie silnika Subaru. Pewnie wszyscy się spodziewali, że nam...
Vitara, jakie Subaru.
O kurwa.
<laughs>
Dobra. No, z Vitary wszyscy myśleli, że to pójdzie w jeden dzień, będzie pyk, pyk, pyk. Trzeci dzień, ale dzisiaj będziemy mieli solidne posiłki, więc na pewno ten silnik stąd dzisiaj wyjedzie.
Dobra, mamy go.
O, udało się.
Brawo.
Brawo. Ale tutaj jest gnój. Dobra. A nie najgorzej to wygląda. Ale tutaj jest gnój. Jest nasz pacjent. No, można tak go nazywać. A tu jest ta śruba, z którą się męczyliśmy. Tu gdzieś przechodziła.
Aha.
O, tutaj, tu. Dokładnie tu się wkręca śruba.
I tu jest, i tu miała... Aha, i on tu z tej strony miała główkę.
Tak. I tak, i z tej strony trzeba było ją odkręcać, nie? No. No i fajnie. Jeden problem mniej. Tym akcentem kończymy tą część i przenosimy się do Damiana, gdzie rozbierzemy i zobaczymy teraz, jak wyglądają panewki w tym silniku i co się stało, że zastukały.
Dobra, to y, meldujemy się u Damiana, którego znacie y, w sumie z kanału Jagody, gdzie jest składany zimowy wojownik i my przyjechaliśmy z więźniem, y, czyli z motorem, co, po panewce chyba, nie?
No tak po oleju.
No, srebr już jest zlany. No ładnie się tutaj to srebrzy, pokaż Przemek. Co, będziemy rozcinać filtr, czy to już nie będzie sensu po prostu?
Popatrz, Bosze, wszyscy Bosze zakładają.
No taki, powiem Ci, dobry miał stosunek ceny do, do, chyba, do chyba jakości, no nie wiem.
Do marki. <laughs> Okej.
No i też z tego silnika będziemy ściągać rzeczy, które nam się przydadzą do drugiego, e, który został zakupiony celem wsadzenia go do Vitary, ale to będzie w kolejnym odcinku. Ale dobrze chodzi, nie?
No fajnie chodzi, pompa jest ok. Jak najbardziej.
To może tak chodzić? Nie.
To na uszczelniaczu. Tam jest, wiesz, uszczelniacz, żeby woda nie wypchała.
Aha, czyli to jest poprawne, jak tak jest dźwięk?
Taki dźwięk, taki dźwięk.
A ja myślałem, że to jest, że tu już jest łożysko jakieś rozsypane czy coś.
Nie, nie, łożysko to by huczało.
Aha, a nie huczy.
Nie, idealnie idzie.
No okej, to pardon. Ona tu powinna być taka, ona powinna być tu taka poprzygnięcia.
<laughs> Tu się boję. Ja.
A, poszło. O, tu jest nieduże.
Trzeba wiedzieć, gdzie uderzyć. Kleić resztę.
Mhm. O Jezu. <gasps> Patrz, jaki smok wygląda. O, tu jest panewka w całym tym silniku. O,
Dobrze, że tego nie remontujemy. Co, zalepione?
no kurde, ty, patrz. To, ale to panewką, czy myślisz, że to jest tyle nagaru jakiegoś syfu? Ty, no tu nie... To jest żużel na tym, patrz. Hmm.
Wiesz co, może, może syf. Ciężko tu tak teraz wyro wyrokować.
To ale ten dół, ten, ten dół to nie wygląda jakoś najlepiej, bo patrz tutaj jak ile jest. To przecież to nie jest tylko po tej panewce.
Nie, nie, no nagar jest...
Czarny jest ten silnik.
No, nagar jest od, od niewymieniania oleju.
Mój świeży olej może to dokończył dzieła. No, a no tu widać panewkę ze wszystkim. Ale no nie, to nie wygląda to za dobrze. Jak myślisz, na którym?
Na wszystkich.
<laughs> To nikt nie wygrał.
Wiesz co, Dawid? Właśnie weźmiemy to na kartkę i rozdrobnimy. Będziemy wiedzieć, czy to jest nagar, zatkał smok i, i poszła panewa.
Mhm. Mhm.
I ja bym chyba to jednak tak obstawiał, jak to tu widzę.
No i ja daję, ja daję, że to był nagar i po prostu zatkało to.
No.
To tak wygląda, że... No spodziewałem się tego. A mam tego obtoczyć to czy co?
Spróbuję gdzieś tu. Nie, no to damy i na coś twardego.
Mhm. O, o, to nie jest panew.
To jest, damy to na coś twardego, tu jest twarde, nie?
Nie, no to nie jest panewka.
Słuchajcie, to jednak nagar zatkał smok.
Ło. No.
To możemy już teraz być tego pewni.
No.
Mhm.
No tak myślałem.
Przyczyna, przyczyna jest znana. Popatrz. Druga.
Mhm.
Druga na pewno.
Trzecia chyba nie?
Trzecia żyje.
Chociaż taki też już.
Trzecia żyje. Przyniesiesz chłopaki klucz, obrócimy nim. Zobaczymy jak pierwsza i czwarta.
I właśnie tak myślałem, że to się skończyło, że się smok zalepił.
Wiecie co? On już nawet tego, tego syfu z tych panewek, widzisz, nie pociągnął nawet, zobacz.
Bo nie miał jak. Czym miał to pociągnąć?
Bo już nie miał jak. Ten syf po prostu wszystko jest w misce.
Mhm. To taka bardzo brudna szczotka druciana po wielu umytych gaczkach.
No.
Ło!
Ale kompresję ma.
Dochodził do ostatniego momentu.
Słuchajcie.
Ty, ale to druga by poleciała tylko?
Druga poleciała tylko.
No to nie, po tamtym motorze patrząc to?
Znaczy, wiesz co, te mogą być też przytarte, ale ja wiem, że będziemy to teraz rozbierać, nie ma czasu. Ale, ale wiemy na pewno, że po, poszła druga panewa.
No nie.
Bo, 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 bo te są ładne, stoją.
Mhm.
Nie wiem, czym one jeszcze były napełnione, ale, ale czymś były, no.
Ale syf jest w tym motorze niesamowity.
Jeszcze
O, w ogóle, czekaj, daj do tyłu. Jakiś ten tu łańcuch tej pompy. No tam jest chyba...
luźny.
No luźny jest, no.
Zobaczymy tam. Czekaj, dojadę go tu. No i widzisz.
Mówimy cały czas tam, bo mamy drugi silnik, ale na razie...
No, ta jest, widzicie, ta jest na bank.
Ć... Mhm.
Ta jest na bank.
No tej nie ma.
A ta jest, ta jest ok. No.
No, no i dobra. To tym optymistycznym akcentem yy, kończymy ten odcinek i widzimy się w następnym, gdzie zobaczycie yy, silnik, jaki udało się zdobyć do Vitary. Yy, no i jak go przygotowaliśmy do wsadzenia do auta z powrotem.